Z czym do ołtarza, ojcze?
Kochani, zebraliśmy się w tym dniu, najszczęśliwszym dniu.
Tata dzwoni.
Dzień dobry, tato. Co tatę sprowadza?
Posłuchaj, piszesz do mnie w przeddzień ślubu mojej córki i mówisz mi, że mój garnitur, który mam od ślubu, wymaga wymiany? Że nie pasuje do twojego z Pako Lorente.
Bo mam zniżkę. Dla świadków i rodziców.
To odpowiem ci po angielsku. You are the man. Przecież nie poprowadzę córki do ołtarza w starym garniturze. Zadzwoń do nich. Złóż im propozycję nie do odrzucenia. Jutro 10 rano.
Dobrze. Ojcze. Drodzy goście, nie bójcie się kochać i nie bójcie się prawdy.
Teść plus ty plus Pako Lorente. Najlepsi przyjaciele ever.